Take care of your health. Gdy zawiodą wszelkie konwencjonalne metody leczenia, udaj się po pomoc do mistrza bioenergoterapii Ireneusza Stobieckiego.
Lekarz powiedział, że to są mięśniaki. Określił to, że były to duże. Powiedział, że jest potrzebny zabieg. Już miałam wszystko ustalone, miałam cenę tego zabiegu, łóżko, pielęgniarkę, miałam wszystko przeznaczone. Po pierwsze, że bałam się bardzo tego zabiegu. Po drugie, nie stać mnie było tak na taki zabieg. Oczywiście spłacałabym, no teraz bym spłacała szpital zamiast samochód. Od znajomych dowiedziałam się, że jest taki pan Ireneusz, który przyjmuje i pomaga na mięśniaki. No i po tych terapiach czuję się dobrze, już minęło z 2,5 roku. Za te pieniążki, które miałam dać na zabieg do szpitala, kupiłam sobie samochód. Bardzo kocham te auto, jest to Toyota RAV4. Zawsze mi przypomina o tym, że miało iść to na szpital.
Ireneusz Stobiecki pomógł setkom chorych, pomoże i tobie.
Pan Ireneusz jest częścią historii polskiej bioenergoterapii. Pomógł nie tylko setkom, ale tysiącom potrzebujących w Polsce i w USA. Pomoże i Tobie. Zobacz uzdrowienia. Zapraszamy na indywidualne spotkanie z Panem Ireneuszem, Ciebie i Twoich bliskich. Zadzwoń i zamów wizytę.